Witajcie serdecznie, moi drodzy. Zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Conrad Stevenson's Paranormal P I. Ostatnio udało nam się odblokować nową lokację i jestem giga ciekawy, co nas tam czeka. Nie zapominajcie o łapkach w górę i o komentarzach. Dawajcie znać, czy graliście już, czy zamierzacie zagrać, a może nie podoba wam się ten horror. Takie głosy też słyszałem. A my w tym czasie udajemy się na Polk Street. Dobrze pamiętam? Zobaczmy. Tak więc, nasze biuro jest w takim samym stanie, w jakim je zostawiliśmy. Dobra, Q się to włączało. Zawsze zapominam. Ale dobra. Interact button, Polk Street. Gdzie jest Polk Street? To było... No. Yy. Yy. O, to był ten farmhouse. Polk Street? No, Polk, not Polk Street. Kurczę. Gdzieś musi być. F. Dobra. Old school. Kurka. Dobra. Dymy na razie. Gdzie jest? Yes, Polk Street. Do you want to investigate this location? Yes, I want. Musimy się wczytać, bo teraz będą istotne informacje. Talk to me, Conrad. Na początku strasznie irytował mnie.
This client contacted me a few days back saying they believe they're having paranormal experiences. They mentioned this has been going on a while, but wasn't sure who to contact. They were telling a friend about what they are experiencing, and the friend recommended they call the office, which is great they reached out. Sounds like while they are in the garage, or just outside of it, most of the activity has occurred. The first few times they heard something drop or fall over, they thought nothing of it. Several months have passed by since this commotion first caught their attention. It has now become so frequent they're convinced it's not rationally explained. Most recently, the homeowner had witnessed something being thrown across the garage. They did not see where the object landed because they were on the other side of the car, but it did make a noise when it landed. So they went around the car to check it out and pick up any mess. When they walked around the car, nothing was out of place. They stated this startled them because they knew something should have been on the floor where they heard the crash. I'm sure I'll be able to find enough evidence to support their claims and put their minds at ease.
Okej. Okej, czyli mamy do sprawdzenia garaż. Da się to otworzyć? Da się. Garaż na Polk Street. Piękny furgon. Yy, od czego zaczynamy? Nie od tego. Nie od tego. Może zacznijmy klasycznie. Yy, czym to się zmieniało? E, nie. Nie pamiętam. Yy, C.
Może zacznijmy od temperatury. Mamy małe pomieszczenie, więc tak naprawdę... Ale tu jest gorąco. A co tutaj? Okej. Tu jest chłodniej? O. Zegar! Okej, to jest mały domek, ale no chyba musimy być w tym garażu, tak myślę. Tak sądzę. Tu jest drugie wyjście. Hmm? Okej, come on, Konrad. Pomóż mi, Konrad. Zrób coś dla mnie. Odpowiedz mi coś. Nie widzę, żeby w ogóle temperatura tu spadała. Tak szczerze mówiąc. Lodówka? Ciekawe. Nic się tutaj nie dzieje. Tu nikogo nie ma. Jak to mawiał Marcin Najman. Dobra. Spróbujemy w takim razie z... Może z E M F-ką. Nothing. Co? A dwójkę co tu dawało? To tak... Tak dziwnie. Może ta bu- butla. What the fuck? Kosiarka. Spalinówka. Silnik Briggsa. To mogę wam od razu powiedzieć. Bardzo dobre silniki. Yy, ten. Yy, ręczna kosiarka do trawy. Może na zewnątrz. Gdzieś coś tu się będzie działo. Nie wydaje mi się. Czy ja dobrze... Around the garage. In and around. No dobra, to może idźmy sobie dookoła. Jeszcze raz. U. Klima daje piątkę? Fuck. Hmm.
No dobra. Ostatnia gra, jak graliśmy jeszcze na tej pierwszej lokacji, to dawała nam dużo ciekawych rzeczy. Działo się tam ogólnie. Tak jak za pierwszym razem, kiedy graliśmy, wszystko działo się bardzo wolno. Tak ostatnio podczas gry yy, ta gra była bardziej dynamiczna. Teraz znowuż nie dzieje się nic. Dosłownie nic. Absolutnie nic. Yy, E V P session. Is there anything you would like to tell me?
Is there anything you'd like to tell me? Is there anything you'd like to tell me? Is there anyone here who would like to speak with me? Is there anyone here who would like to speak with me?
No. Yy, wyłączmy sobie to. Jest gdzieś niższa temperatura? No nie wydaje mi się. Wszędzie jest giga gorąco. dwadzieścia dwa przecinek sześć. Hm. Dziwne. O, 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 o. We got this. Conrad? Conrad? Come on. Zapisz w tym swoim Konradowym notesiku, że jest zimno. Conrad? Come on. Może jak się cofnę? No, Konrad. Nie zapi... Ty szujo zwykła. Jak mogłeś tego nie zauważyć? Co za gość. Nie wiem, może bliżej płotu? Może tu gdzieś dalej? Hm. Nie bardzo. Dlaczego nie zanotowałeś? O, aha, dobra.
O, to będzie długi odcinek. Już to czuję. Chyba że się zaraz rozrusza. Bo ta gra miała to do siebie. Już tu na początku się działo niewiele. Ale jak już zaczęło się coś dziać, to szło na grubo. Szło na bogato. Nie, no tu nic nie ma. Tu się nic nie dzieje. Konrad! Nic nie ruszę. Masz tam to zauważyć. Konrad, what is fucking wrong with you?
Hmm, these temp readings are unusual.
Szybki jesteś. Naprawdę. Człowiek torpeda. Normalnie jak ekspres Hogwart. Dobra, będę chodził dookoła, będę szukał. Dobra, drugi raz. Pisz. Pisz. Notuj. No. Powiedziałem notuj. No. Konrad. The fuck. Dlaczego nie notujesz? No.
Something is going on here. These temperature readings are definitely paranormal.
Okej. Mam wrażenie, że jeżeli on mówi, że to jest definitely paranormal, to już jest to jako evidence. Ale dla pewności ja jeszcze poszukam jednego. Tak do trzech. Do trzech razy sztuka. Wtedy będziemy mieli pewność, że to już y, będziemy mieli zrobione na sto procent. Anything? No. Dobra, teraz... What? Okej, mamy. Pisz. Konrad. No i znowu nie zapiszę. Co za burak. No, tu jest cold spot. Uj! The fuck? Ty no ma czternaście stopni chłop. Co to było? Chłop ma czternaście stopni. <laughs> What the...
Skąd? Gdzie jest zimne miejsce jeszcze? Nie ma zimnych miejsc. Zno-, zrobiło się cieplej o jedną dziesiątą stopnia. Duch zaczynasz... O, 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 tu gdzieś coś? Gdzie to było? O, nie. Chyba uciekł mi ten... Mógłbym już przejść tak naprawdę do innych. O, jest. Pisz. Konrad. You piece of garbage. Dobra. Weźmy sobie I M F-kę. Połaźmy tu z I M F-ką. Dziwi mnie, może tu jest gdzieś kontakt, co? Za tymi śmietnikami. Bo nie rozumiem, czemu mamy tu dwójkę i za chwilę mamy czwórkę, jak do tego podejdziemy. Yy, dobra. O Jezu, nie chciałem tego. Nie chciałem tego. Chciałem... O. Przejdźmy się na zewnątrz. Czyli duch jest tu wszędzie dookoła. O! Piątka. Konrad, co ty na to? Chyba, że... Chyba, że jest tu coś. No nie mówcie, że dmu... dmuchawa daje piątkę. Albo kosiarka. No nie, a przecież wcześniej tu stałem. Nie wiem. Nagrywam. Już nic nie widać. Co tu się dzieje? Dlaczego tutaj się tak dzieje? Dlaczego to się tak... Takie hałasy są? Hmm. Nie no, ewidentnie... Tu...
These lights are acting funny. I should continue investigating.
Okej. Zapisał. Zapisz jeszcze raz. Zapisz jeszcze raz. No. Czyli to jednak...
The E M F meter should not behave this way. This is paranormal.
Ale zobaczcie, jak zwrócę go na dół, to tak jakby u góry. No to mi się podoba.
Dobra. Conrad? No? Not really. Okej. E M F ma convinced jest. Temperaturę też może convinced. E, może spróbujmy.
Do you know why I'm here? Do you know why I'm here?
No.
Is this your home? Is this your home?
Nie. Spróbujmy jeszcze raz.
Do you like the current family living here?
Pozytywka.
Do you like the current family living here?
Nope. Nie. Coś gra, ale nie, dla niego to nie jest podejrzane. Może będę chodził z tym włączonym. Nie podoba mi się, że to światło tak mruga. Yy. Nawet nie wiem, na co patrzeć, bo tu coś się działo. Tych przedmiotów nie widać, tylko one są zrzucane. Serio? I ja muszę zdążyć? Dobra, poczekajmy jeszcze raz. O, trochę za szybko znikają. To on tu zrzucił w ogóle te te? Come on. Come on.
Kurczę. Może tak, nie, tak z takiej perspektywy też. Conrad.
I'll keep that as audio evidence.
Nice, Conrad. Czemu on... Dlaczego ta pozytywka go nie dziwi? Nie zaskakuje go, że to jakaś pozytywka gra. Zrzuć jeszcze raz te kartony. Ja bym chętnie tu zrobił zdjęcie. To były te kartony chyba? Szybko! No. Powiedz, że to nagrałeś. No ty... Gałganie jeden. Aj.
Wow, it had enough energy to make a mess? This with the recorder evidence supports a poltergeist being present.
Poltergeist being present. Nice. I co? Audio. I've obtained cannot be explained. No dobra, jeszcze myślę, żebyśmy mogli audio nagrać i wtedy mielibyśmy Perfect Game?
That was a very unusual noise. I will keep that as evidence.
Jaki noise? Przecież ja go nawet nie słyszałem. Dobra, myślę, że mamy wystarczająco. Mam nadzieję. Zobaczmy. Polk Street. Podejście numer jeden. E M F. Nice. Odczyty temperatury. Nice. Foto mamy i audio. O, fuck. Dobra, srebrny medal. Pierwsza gra na Polk Street. Ciekawe, czy kolejne też będą. Mogłem przejść się po tym mieszkaniu jeszcze, zobaczyć sobie, jak ono wygląda. Cóż, moi drodzy, była to trochę wolniejsza gra niż ostatnio na tej pierwszej, na tym pierwszym domku. Nie pamiętam, jak on się nazywał. W sumie możemy sprawdzić. Yy, Polk Street.
Yy, F. Ten pierwszy to był Evergreen Lane. Mm. Więc myślę, że... A Polk Street to jest to, tak? Tak. Także ducha Ghost in Garage mamy już zaliczonego, co prawda na srebrny level, ale zawsze, więc myślę, że następnym razem yy, możemy spodziewać się może gdzieś w domu, w kuchni, w salonie, zobaczymy. Tak czy siak, jeżeli podobało Wam się, zapraszam yy, do komentarzy. Podzielcie się swoimi opiniami, jeżeli mieliście do czynienia z tą grą. Dajcie łapki w górę, dołączajcie na Twitcha i Discorda, nie dawajcie tutaj żadnych subskrypcji już, jest za dużo ich, to będę teraz powtarzał jak mantrę. A my słyszymy się w następnym nagraniu. Do usłyszenia. Dzięki.